Witam Was ponownie z tej strony Agamonia, Wow Handmade and Crafts i zapraszam na lekcję drugą szydełkowania ze mną. Mam nadzieję, że pierwsza była przydatna, bo na jej podstawie będziemy dzisiaj robić drabinkę, używając jedynie słupków i oczek łańcuszka. I to wszystko. Dzisiaj nie będzie za trudno. Przygotujcie sobie albo swoją poprzednią próbkę. Jeżeli zrobiliście zadanie domowe, to bardzo się cieszę, będzie szło Wam łatwiej. Jeżeli nie, no to odłóżcie ten odcinek i poćwiczcie sobie słupeczki. A ja zapraszam na dalszą część. Cóż, przystępujemy do pracy. Bierzemy tą samą włóczkę co poprzednio, bierzemy szydełko, bierzemy próbkę. Jeżeli macie na próbce nieparzystą ilość oczek, to fajnie, to będzie akurat, jeżeli wyszło Wam 21, 19. Jeżeli nie, to doróbcie na brzegu w ostatnim oczku dodatkowy słupek. Jeżeli macie ich 20, będziecie mieć 21. Możecie też spróć, jeżeli spruliście, możecie zacząć od zrobienia łańcuszka, tak jak poprzednio, na 19-21 oczek. To jest taka nie za duża, nie za mała ilość, żeby sobie poćwiczyć i się nie znudzić. W miarę szybko odwracać próbkę z lewej na prawą. I po tym łańcuszku dodatkowe dwa oczka łańcuszka i później przy odwróceniu robótki, czyli tego łańcuszka, wbijamy się w trzecie oczko od szydełka i tu zacznijcie wyrabiać sobie słupki, tak? Najpierw rząd słupków. Musimy mieć rząd słupków od spodu, żeby zacząć wyrabiać drabinkę. Oczywiście to nie jest jakaś konieczność, ale ja chcę, żebyście w ten sposób zaczęli. Wyróbcie sobie na łańcuszku najpierw rząd słupków, tak żeby był nieparzysty. Naprawdę ilość dowolna, ja tylko zalecam około 21 oczek, no 21, wiadomo, to bardzo dobra liczba. I teraz, jeżeli macie tutaj, tak jak ja, te swoje słupeczki już zrobione, albo pracujecie na dotychczasowej próbce, raz, dwa, trzy oczka łańcuszka, odwracamy robótkę, dodatkowe oczko łańcuszka. Po co? Trzy oczka łańcuszka stanowią pierwszy słupek brzegowy, natomiast oczko łańcuszka uzupełnia nam Oczko, które będziemy teraz pomijać, bo podbieramy nitkę i w trzecim oczku od brzegu przekładamy szydełko, przeciągamy nitkę i robimy słupek. Robimy coś takiego. Oczko łańcuszka, luźno, nawijamy nitkę, pomijamy kolejne oczko z poniższego rzędu i wbijamy się w drugie. Znowu przeciągamy nitkę na raz, na dwa, słupek. Oczko łańcuszka po luzaku, podbieramy nitkę, pomijamy, wbijamy się w drugie, przeciągamy, przerabiamy 2 i 2. Oczko łańcuszka. Widzicie już drabinkę? I znowu pomijamy, przerabiamy. Oczko łańcuszka. Ono powinno być na hasło takie drabinka, przy chustach gdzieś tam, to już powinien ten automat zacząć działać Wam w głowie. Oczywiście potrzebne są do tego nowe połączenia nerwowe, właśnie, które się wypracowują w mózgu. Jak tam te neurony ze sobą się połączą, to już macie w tym momencie zrobiony automat. To jest z nauką wszystkiego, wygląda to ze strony naukowej tak samo. I po to się właśnie ćwiczy te rzędy, po 20 rzędów tego, po 20 tamtego, żeby to się, bo inaczej to się nie wypracuje ten nawyk. Na hasło krateczka od razu jest nawinięcie, przejście do kolejnego oczka, przerobienie i automatyczne oczko łańcuszka. To na przykład u mnie to się dzieje samo, chociaż wiecie, nie mogę oglądać filmu czy się z kimś zagadać, bo wtedy się dzieją różne rzeczy. Teraz na końcu, kiedy wbiliśmy się tutaj w, przepraszam, nie tutaj, tutaj, nad ten słupek. Ten słupek pomijamy, nad nim jest tutaj oczko. O, tak. To wbijamy się w kolejną przestrzeń tutaj. Kolejne tak jakby oczko z łańcuszka tego brzegowego, które robimy przy nawrotce. I tu mamy znowu kwadracik. No i co dalej? Mamy pierwszą drabinkę. Teraz gdybyśmy chcieli zrobić drabinkę na drabince, to robimy rzecz następującą. Robimy 3 oczka łańcuszka plus oczko dodatkowe, możemy od razu. Odwracamy robótkę, nawijamy i Tu jest ta część otwarta, pominięta. Wbijamy się od razu w słupek poniżej. Przerabiamy słupek nad nim. Oczko łańcuszka, znowu nawijka i przechodzimy do kolejnego słupka. I oczko łańcuszka od razu. Zobaczcie, ja już mam, nawet nie wiem kiedy, już mam tutaj włóczkę. Wbijamy się w kolejny słupek. Oczko łańcuszka. Nawijamy. Wbijamy się w kolejny słupek. Oczko łańcuszka. Nawijamy. Wbijamy się w kolejny słupek. Oczko łańcuszka, bo jeszcze nie skończyliśmy. No i tutaj mamy taką jakby przekątną w tej chwili. Pomijamy jedno oczko, czyli pomijamy to i wbijamy się tutaj pod ten, ja to nazywam bębenkiem, ale to Wam powiem dlaczego w innym odcinku. Patrzcie, nie nawinęłam nitki, bo się zagadałam. I teraz macie dowód, widzicie, jak się gada, to się wtedy automat wyłącza. I mamy drabinkę na drabince. To by było na tyle, cześć. Nie, żartuję. <laughs> Ale ten odcinek nie będzie za długi. Robimy 3 oczka łańcuszka, odwracamy robótkę i teraz Wam pokażę, jak z tej drabinki wyjść, żeby zrobić kolejny rząd litych słupków. No to mamy pierwszy słupek brzegowy, czyli 3 oczka łańcuszka. I teraz, żeby znowu były słupki, to się po prostu przekładamy szydełko pod łańcuszkiem i robimy słupek bez oczka dodatkowego. Nawijamy nitkę, kolejny wbijamy się w słupek. Nawijamy nitkę bez oczka łańcuszka i znowu pod łańcuszkiem poprzedniego rzędu. I teraz w słupku pod łańcuszkiem słupek i słupek w słupku. Ostrość się <laughs> nie nadąża. Pod łańcuszkiem i w słupku. Pod łańcuszkiem, w słupku I teraz mamy, tak naprawdę brakuje nam jeszcze dwóch słupków. Pierwszy pod łańcuszkiem i ostatni tutaj na brzegu, więc wbijam się w ten łańcuszek brzegowy i przerabiam. No i mam 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13 moich wyjściowych słupków. Ponownie. Teraz jeszcze raz przećwiczymy drabinkę. Odwracamy. Mamy już 4 oczka łańcuszka, łącznie z tym, które jest dodatkowe, i wbijamy się w trzecie oczko łańcuszka poniżej. Słupek, oczko łańcuszka. Pomijamy słupek, oczko łańcuszka. Nawijamy, pomijamy słupek, oczko łańcuszka. Znowu nawijamy, pomijamy jedno, słupek, oczko łańcuszka. Pomijamy tutaj słupek, oczko łańcuszka. Pomijamy tu nad ostatnim słupkiem, nawijamy nitkę i wbijamy się w kolejne oczko. No tutaj zanim złapię ostrość, to nic nie widzę, więc zapuszczę żurawia zza kamery. Przekładamy. Właśnie to jest fajne w tych szydełkach, że one tak łatwo w tych zaciśniętych neandrach <laughs> naszej włóczkowej robótki potrafią dać sobie radę. Są dużo lepsze niż jak jest taka zupełnie okrągła. Zwracajcie uwagę, żeby wasze szydełka, które kupujecie, właśnie były zwężane. Mamy tutaj kolejną kratkę. I teraz po przerobieniu trzech oczek łańcuszka Znowu wbijamy się pod łańcuszek, przerabiamy słupek i słupek w słupku. Pod łańcuszek, jeden przy drugim, już bez rozdzielania. Muszę odplątać nitkę. I słupek w słupku. Pod łańcuszek i słupek, przepraszam, w słupku. Pod łańcuszek, słupek w słupku. Pod łańcuszek, słupek w słupku, pod łańcuszek. Oj, za szybko. Jak się zdarzy coś takiego, to zobaczcie. Trzeba się tylko w ten sposób cofnąć i mamy z powrotem tak jak trzeba. No i ostatni tutaj w tym brzegowym. I mamy coś takiego. Mamy raz drabinkę, raz słupek przy słupku. Ja teraz chciałabym, żebyście przerobili parę takich rzędów na zmianę. Raz drabinka, raz lity rząd. I w tym momencie jesteście gotowi do zrobienia pierwszej pracy samej. To będzie letnia bluzeczka narzuta na top bądź na bikini, jeżeli macie ładne, ładne wypracowane brzuchy po zimie. Co to za problem mieć kratę na brzuchu? <laughs> Tak a propos kraty. Zapraszam Was. Zrobimy dwie prace z takiego schematu. Mam nadzieję, że będą się Wam podobać. Także to już tyle. Już umiecie na tyle, już potraficie na tyle, żeby zrobić sobie pierwszy topik, pierwszą bluzkę albo nawet sukienkę. Nie chcę zapeszać. W związku z tym chwilę mnie nie będzie na kanale, bo będę dziergać, o ile nie zablokuję sobie ręki, ale mam nadzieję, że nie. Trzymajcie się. Pozdrawiam gorąco. Oczekujcie następnych lekcji i odrabiajcie prace domowe, bo te nawyki, one się nie wyrobią same po prostu. I wtedy już nie będzie żadnych przeszkód dla Was w dzierganiu, co tylko sobie wymarzycie. To tyle. Trzymajcie się, do następnego razu.